Wychodzimy z hotelu, nie? Z misją idziemy coś zjeść, bo głodny, nie? Człowiek po podróży. Idziemy do pierwszej restauracji, żeby zobaczyć, ile rzeczy kosztują.
Nie, to jest tak, idziemy zjeść, a po drodze widzimy restaurację bardzo blisko już nas, więc mówimy, a zobaczmy tylko tam, nie wiem, na jutro na obiad, nie?
Idziemy zjeść, dokładnie. Dokładnie. Zobaczymy na jutro na, na obiad i, i w ogóle. A przy stoliku Joe i Amanda i nas wołają. Ejo, siema, siema, chodźcie się przysiąść. Także świat jest mały. Wyszliśmy z tego, z hotelu. trzydzieści sześć, o, Punch Bag Yellow, Szymonek. trzydzieści sześć stopni, odczuwalna pogoda. Mamy do, do muzeum jakieś pół, dwa kilometry dwieście, z tego co mi pokazywało na mapie. I to jest pół godziny z piechty, tak trzydzieści pięć minut pokazywało, no nie? No i pan z tuk-tukiem się zatrzymuje, pyta, ile przyjedziemy, a my tak za-, zazwyczaj tuk-tuków nie bierzemy. Ale z ciekawości zapytałem się, ile pan powiedział, dwa dolce za, za dwie osoby. Także to słonko można przejechać, a jak będziemy wracać, to się przejdziemy. To jest piękne, jak się wychodzi z muzeum, to, to się słyszy odpalanie motora. Pan do ciebie macha i się pyta, tuk-tuk? Ja mówię, nie, tup, tup. Jesteśmy po muzeum i muszę powiedzieć, że jestem mega pozytywnie zaskoczony Kambodżą jak na razie. Przecież to tak miejsce fajnie wygląda. Tak tu, no, cywilizowanie w porównaniu z Laosem jak na razie, nie? Bo takim Luang Prabang czy Vientiane to nawet świateł nie było na tym, nie? Na skrzyżowaniu. O, tutaj światła, przejścia dla pieszych, normalnie lampy, dokładnie, patrzcie, normalnie ludzie ćwiczą na ulicach, nie?
Lampy, ludzie targują.
Żyją normalnie. Zobaczcie, ile straganów z jedzeniem. Tu mamy bardzo ładną kafejkę nazwaną Noi Cafe. A tu więcej kafejek z tym, z jedzeniem, ze street foodem i wyglądających całkiem ładnie. Chciałbym zaznaczyć, jest czysto. Naprawdę wygląda na to, że chodniki są zamiatane, oprócz no tutaj troszeczkę.
Ale no jest, jest kultura, nie? Jest kulturka zachowana.
Mamy dobry rząd, wybitnych fachowców, gospodarka idzie do przodu, a ludziom żyje się coraz lepiej.
Naprawdę, dania się tu wahają od dolara do trzech.
Nie, to jest sostai.
Tak naprawdę? To jest co?
Sostai.
Co to jest sosai? A, dzień dobry. Okej. Sostai to znaczy dzień dobry po kambodżańsku.
Khmerski.
Po khmersku. Proszę bardzo.
Nie ma języka kambodżańskiego, jest khmerski.
Po khmersku dzień dobry to... Jak? Ja zapomniałem.
Czekaj. No ja odtwarzam.
Sostai. Sostai, okej, dobrze. I jeszcze jedno chciałbym zaznaczyć, że... Hello, dzień dobry. Witam, dzień dobry wam, dzień dobry. Że tutaj na pasach normalnie ludzie się zatrzymują. Jak chcemy, albo zwalniają, to naprawdę dają przejść. Z tym jak na razie w przeciągu ostatniu, ostatnich pięćdziesięciu parę dni raz się może spotkaliśmy w Laosie. No. Taka ciekawostka. Mamy markecik. Zobaczmy, ile takie rzeczy kosztują. Mamy w takim markecie teraz. W takich straganach, takich przykrytych straganach z takim sufitem. Czyli można to nazwać, nie no, halą handlową. I mocno się targują ludzie. Bardzo są, są tacy natarczliwi są wręcz, no nie? Jak coś się pytasz o cenę, no to ona mówi osiem, ale odchodzisz, dobra, dobra, pięć. Ja mówię, nie, nie, no to trzy. No to ten, bardzo ładne.
This ones. How much are these ones?
Uh, this one four dollar.
This one?
How much?
Four dollar.
Four dollar, okay.
Four dollar? You can do two, maybe two dollar?
I cannot.
No?
I do three
No.
Okay.
fifty. Okay.
Two dollar is.
Cannot.
Too much.
Two dollar is okay price.
<laughs> Two dollar, yeah.
Cannot. This one made from palm tree wood.
No bad.
Uh.
Okay.
Mm-hmm.
Give me best price.
One, two, three.
Best price?
Yes. How much best price?
No. I say two dollar, but you say maybe two fifty.
I do. I do three. Okay, three dollar.
No, three, two, two fifty, two fifty is okay.
So how many piece you want? How many piece that you want?
Two. How many pieces?
Yes.
This is six pieces, yes? Six pieces is okay.
This one be one of these. Okay.
So you do two fifty, I take this one, it's okay.
Yeah. Okay. Two fifty.
Two fifty?
Yeah.
Okay. Thank you very much.
Yeah.
Dobra, tam pewnie i tak nas oskubali. Na tym, tym, co to kupiliśmy to pierwsze? Pałę na pałeczkach. Ale potem się pytamy o magnesy. Pani mówi jeden dolar, nie? Ja mówię, o pani, cztery za jednego, nie? To, to może wezmę, no nie? Ilonka tak za bardzo zniechęcona, e, za bardzo nie była zachęcona, bo no tak stuprocentowo nie była przekonana za tego dolara. No ale odchodzimy. Ona mówi, dobra, dwa za jednego. Ja mówię, jak zrobisz trzy za jednego, to weźmiemy. No i wzięliśmy. Także trzeba, trzeba handlować i trzeba wiedzieć, yy, żeby się tanio, tanio nie sprzedać.
Jak ja to zawsze mówię, tanio skóry nie sprzedam.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie? Opicowany wiejski tuning Priusa. Proszę <laughs> bardzo. Jeszcze czerwone tarcze dodające trzech koni mechanicznych. Ostro. No pięknie. Ma coś z przodu? Jakieś naklejki czy coś? Jest skóra z barana. Nieźle. To jest moc. Jaką ciekawostkę można powiedzieć o tym hotelu? To taką, że jest o dolar droższy za noc od hotelu w stolicy Laosu, tego Rainbow Hotel.
Stolicy.
Tu już wrzucam zdjęcie w Vientiane. A już o siedem funtów tańszy niż nasz nocleg w Luang Prabang, gdzie byliśmy też w siedem nocy. Aczkolwiek ta cena była troszeczkę afektowana tym, że był chiński Nowy Rok, ale tak czy siak, nie? Jakie jest porównanie? No i to miasto, w którym się znajdujemy, Siam Reap, nie jest stolicą Kambodży, a wygląda lepiej niż stolica Laosu. Na pewno dużą rolę odgrywają świeże budynki z, z elewacjami porobionymi. Na pewno dużą rolę robią też kable, bo jako tako to wygląda, a nie kłębki kabli sięgające ziemi pozwijane, no nie? Fajne jest to tuk-tuk wieczór. O chodniki, ładne chodniki, dokładnie. Stosunkowo proste, świeże. No kurczę, no trzeba poczytać, kiedy to było ten ogarnięte.
Albowiem mamy dobry rząd, wybitnych fachowców, gospodarka idzie do przodu, a ludziom żyje się coraz lepiej.
Jesteśmy tu, gdzie szliśmy, czyli do Workshop and Boutique. Gliniane rękodzieły i nie tylko. <laughs> I nie tylko. <laughs> Fajnie to brzmi.
Dołączyliśmy do... O, tutaj jest mikrofon. Dołączyliśmy do grupy starszy, starszych. Aż tak staro nie wyglądam, nie?
Łukasz poznał paru kolegów z wojska. Zbili piątki.
Tutaj trzeba powiedzieć, że taki zwykły, no, znaczy zwykły, to też jest skomplikowany wzór, ale ten robią w prędkości trzy metry na tydzień. Yy, szalik, to jest szal. A tutaj pani ciupie z prędkością yy, półtora metra na tydzień z trzydziestoma dwoma szpulkami. Yy, silk to jest
Jedwa? Nie.
silk to jest jedwab, tak. Gdzie jedwab? Skubana. No i pani się...
Torebeczki powieszone.
No tak. Przyszły do pracy, powieszyły te torebeczki, dokładnie. A tu mamy jedwab w czystej postaci, znaczy w czystej, już pokolorowany, no nie? Takie nicie jedwabu, nie? I jak dotykasz, jak, jak powietrze.
To są jak takie pióreczka takiej kaczusi, co się dopiero co urodzi.
Dokładnie. Dokładnie, to jest takie delikatne. Szok. Ogółem to jest gift shop. I trzeba przyznać, że kozak miejsce, nie? Jak wyjdziemy, to po, poopowiadamy o tym miejscu, ale no przefajnie tu jest na tych warsztatach. Oto kilka ciekawostek o tym miejscu. Powiem wam, kochani moi. Jest tu parę warsztatów. Mamy d-, y, z drewna, znaczy tak, wy-, wyroby z drewna, wyroby z kamienia, mamy wyroby Metalowe, czyli z miedzi i srebra oraz warsztat prac z jedwabu. O, to jest fajnie pokazane, jak, jak robią. O. I żeby do tego punktu dojść, to trwa trzy miesiące. I to zazwyczaj te figurki są z jednej części. Jak już jeden człowiek zacznie pracę nad czymś, to on już to kończy. Także nikt mu nie zepsuje i, i on kontroluje jakość.
Zero pracy grupowej, bardzo dobrze.
Tak, tak, tak. Zero pracy gru- grupowej, on kontroluje, jak to powinno wyglądać klienta. Tutaj Ilonka będzie pokazywać, jak klepie. Ciężko?
Bardzo łatwo.
Bardzo łatwo się klepie.
Klepię sobie po telefonie, ale szczegół.
I mamy tutaj quality assurance i quality control u tego pana mistrza, który też, który pracował nad konserwacją. O, nie ma go. A tu siedział. Pracował nad konserwacją świątyni Angkor, do której pojedziemy w najbliższych dniach. I on też sprawdza pracę uczniów. On sprawdza pracę uczniów i przez niego przechodzą wszystkie prace i on im...
Mamo, ja chcę kubkę.
Dobrze, córkę, córeczko, już idziemy do hotelu. My już wychodzimy, abyśmy prawie wyszli z pamiątkami wizytorów. Dziękuję bardzo, proszę. Dziękuję. Także te warsztaty rzemieślnicze znajdowały się może pięć minut drogi od nas, od naszego hotelu. I zaraz pomiędzy jest fabryka czekolady. Chodź, kochanie, można przejść. Jest fabryka czekolady. Pierwsza otwarta fabryka czekolady w Kambodży. Także idziemy, idziemy zobaczyć, ile kosztuje.
On myśli o niedzieli.
Tak, idziemy zobaczyć, ile kosztuje wstęp do fabryki, bo nie ukrywam, bardzo bym chciał przejść na takie coś i spróbować takiej prawdziwej czekolady. Ojeju. Ojej, ojej. Hmm. Zobaczymy, ile kosztuje wejście do fabryki. Dziękujemy bardzo. Fajnie można spróbować każdej czekolady od stu procent do czterdziestu ośmiu procent, nawet biała jest. Kozak, kozak, kozak. sto procent nawet chyba od Kamila kiedyś dostałem. Cinnamon, smooth, sea salt, sea salt, o Jezus. Ginger. Wiemy, że przyjdziemy tu o, o drugiej, czyli za około dwie godzinki. Mmm, kurde. Wziąłem jeszcze sea salt. Ale słone. Ale kozak. Kurde. Ja się nie mogę. Fajnie, nie mogę się doczekać. O drugiej piątkę za osobę kosztuje wizyta w fabryce czekolady. Widzicie, znowu się zatrzymał tuk-tuk.
Thank you. Thank you, thank you. A już wie, że dzisiaj nie chcemy, a już powie, że jutro przyjedzie, nie? Jutro przyjadę, zawiozę was do świątyni.
Nie smuj się przy tej latarni.
Dokładnie, dokładnie.
Może byś chciał.
Mhm. No. Pierwsza pięćdziesiąt dwa, ale autobus stary retro, fajny. Idziemy na fabrykę czekolady. Pierwsza pięćdziesiąt dwa, o drugiej jest ee, wprowadzenie i oprowadzenie. Oprowadzenie po fabryce. Będę się czuł jak Łukasz w fabryce czekolady. A jeszcze muszę o czymś powiedzieć. Kupione zostały japonki.
No nareszcie!
Tylko tak ląduje mi stopa. Nie wiem czemu. No złe, no czemu? No bo złe zrobione. Podróba chińska. Hajwanów. Hajwansy. Sprzedawca mówi piętnaście dolców. Ja mówię, gdzie piętnaście dolców, człowiek? On mówi, dobra, to dychę. Ja mówię, panie, gdzie dychę? Może ewentualnie dwa dolce ci dam. On mówi, dobra, osiem. Ja mówię, nie osiem, panie. Ewentualnie trzy dolce. On mówi, siedem. Niżej nie schodzę. Ja mówię, nie, dzięki. Idę. On mówi, no to jaka cena by cię interesowała? Ja mówię, no cztery ewentualnie dolce, nie? On mówi, nie, cztery za mało. On mówi, cztery, nie sprzedam ci za cztery. Ja mówię, dobra, to idę na razie. Odszedłem pięć kroków. On mówi, dobra, cztery. Ale tak rzucił tak, tak, dobra, cztery. I ja usłyszałem. Ja mówię, dobra, no to wezmę te podróby Hajwanów za cztery, bo ile można chodzić w Adidasach ciągle i je niszczyć, a tak to, ale kurczę, no źle mi ląduje stopa, nie? Na tych Hajwanach. Także, także taka historia. Są Japonki. Już się, już się stopa nie poci. I mogę opalić stopę, bo mam śmiesznie tutaj mam, mam śmieszny kontrast pomiędzy tam, gdzie się skarpetka, stópka kończy, a gdzie ten, a gdzie noga jest, nie? Opalona. O, jest. Chocolate Factory. Idziemy.
Korean Chocolate Factory.
Proszę bardzo. Pani nas oprowadza.
So our brand name is One Chocolate, and here we produce from bean to bar here.
Ta potrzebuje jeszcze półtora dnia, bo jeszcze nie jest gotowa. A ta już jest. Patrzcie, jak pięknie wygląda. Mmm. Idziemy. Ciągle degustacja, degustacja, degustacja.
That's the chocolate for chef in Sofitel Hotel.
O, proszę bardzo. Dla szefów kuchni w Sofitelu.
Here's for the professional chef that we do it only for restaurant.
Z grubsza, póki pamiętam, to tak. Fabryka otwarta w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Znaczy, te, nie, ta fabryka jest stosunkowo świeża, bo ona ma rok. Dziękujemy, nie chcemy tuktuka. Tak, a, a firmę otworzyli w dwa tysiące dziewiętnastym, a wcześniej koleś robił e, czekoladę u siebie w domu. Tak, po pierwsze. Po drugie, oni tu robią cały proces od, od tego, jak dostaną wor, worek siedemdziesięciokilowy y, nasion, to oni to pieczą, skubają, maszyny mają od skubania z tego, obierania dokładnie. Potem to, co tu jeszcze robią? Pieką, obierają, yy, grinding, no to mielą, mielą, no i potem mieszają to i, i ogarniają w czekoladę. Cały ten proces trwa pięć dni. Mówi, że pięć dni pół, zależy od tego, jak szybko się chłopaki uwiną i to wszystko jest takie bardzo czasowe, bo każdy proces polega na następnym lub poprzednim. No nie? Także wszystkiego spróbowaliśmy, czego się dało. Mają dwadzieścia trzy smaki, wszystkie spróbowałem. Pycha, o jakie dobre, nie? Od czterdziestu pięciu procent do nawet stuprocentowej czekolady tam mają. I nawet takie y, suszone owoce moczone ten w czekoladzie.
To jest sto luki.
Tak, tak, szok. Jak my tu wczoraj nie trafili? Idziemy tutaj gdzieś do tej pani. O, no, także, także tyle i kupiliśmy takie, takie, takie coś i to jest, to są, yy, nawet nie wiem jak to nazwać, suszonka czekoladowa? Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. No, ale żem się najadł czekoladą. No i fajnie, dobra, jemy. Hello. Tu mamy pierwsze danie. Lok Lak Beef. Tradycyjne danie kam z Kambodży. I to jest, e, jak to się nazywa? Mięso wołowe i ryż. Zobaczmy, spróbujmy tego. Dobra, będzie. A to jest jakaś zupka z kurczakiem z ryżem. Też fajne. Tak naprawdę. Ha? Opa!
I znowu jesteśmy na Pub, Pub Street, czyli ulica pełna pubów. Mówi, yo, patrz na niego, pomóż mu.
Yeah, three dollar free one beer, sir.
No, thank you. Thank you. A, ale dobry, dobry slogan mają tutaj. Please feed our hungry fish your dead skin. Slo-, ich slogan to był e, proszę, nakarmcie nasze głodne ryby waszą martwą skórą ze stópek. Dziękujemy bardzo, ale podziękujemy. Dziękujemy bardzo. No to jest tak, ciemno, diabeł wychodzi i słyszę takie paf, paf. No i tak, nie, dziękuję, ja nie z takich.
No proszę, spróbuj.